W sobotę jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej Sieradz-Monice świętowała stulecie istnienia. Wydarzenie rozpoczęło się mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętej Urszuli Leduchowskiej. Następnie uroczystym przemarszem w akompaniamencie orkiestry wszyscy przeszli na teren jednostki. Na placu przed remizą odbyła się oficjalna część obchodów. Najpierw podniesiono flagę na maszt i odśpiewano hymn. Przybliżono historię powstania jednostki. Poświęcono również tablicę pamiątkową upamiętniającą sobotni jubileusz. Dalsza część obchodów to wręczenie odznaczeń. Jubilatka z Monic otrzymała złoty znak Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P oraz tytuł zasłużony dla ziemi sieradzkiej. Uhonorowano również najbardziej zasłużonych druhów złotymi, srebrnymi i brązowymi medalami za zasługi dla pożarnictwa, a także odznaczeniami za lata zasługi. Jednostka O S P Sieradz-Monice liczy około sześćdziesięciu członków czynnych i wspierających.
Wszyscy dopisali. Myślę, że udana impreza, stulecie, zobaczymy co później. Istnieje to już sto lat, czyli też ta jednostka wydawała się być potrzebna tu na naszym regionie. W latach wojennych były to jedno, y, drewniane domy, różne elementy było poszycia słomianego, dlatego też takie jednostki jak ta była pierwsza w działaniu, ratowała ten budynek i sąsiednie, żeby nie poszedł ogień dalej.
Czego może wam życzyć na kolejne sto lat?
Drugich sto lat, trzysta. Zdrowia, szczęścia, wszystko.
Obecni byli też między innymi parlamentarzyści i samorządowcy, którzy również składali życzenia jubilatce oraz przekazali upominki.
Jedna chyba z młodszych O S P w Sieradzu, bo pozostałe mają tą historię długo, długo dłuższą niż stuletnia, ale myślę, że bardzo ważną funkcję i rolę spełniają Ochotnicze Straże Pożarne, niosą pomoc. Dzisiaj wielokrotnie to podkreślano, bardzo wcześnie i dużo wcześniej niż te państwowe służby. Gratuluję druhom z Monic tak pięknego jubileuszu. Dziękuję za to wszystko, co robią dla miasta Sieradza. Jestem pełen podziwu. Dziękuję za to i życzę kolejnych setek lat druhom z O S P w Monicach.
Widać przez to, że tak długo są te straże, że te straże są potrzebne, że te straże służą temu społeczeństwu i nie tylko to jest w postaci obrony, prawda, gaszenia pożarów czy uczestniczenia w innych zdarzeniach losowych, ale również kulturalnie. Tutaj w Sieradzu, czy chociażby po powiecie, to są takie pierwsze jednostki, które najszybciej docierają do miejsca zdarzenia przed Strażą Państwową, która jest tutaj jedna i w niektórych przypadkach, jeżeli powiemy tutaj o końcu powiatu sieradzkiego, no to nie ma możliwości, żeby Straż Państwowa przyjechała przed Strażą Ochotniczą.
Po zakończeniu części oficjalnej rozpoczęła się zabawa taneczna.
Posła na Sejm